Siemka, witam wszystkich serdecznie. Filmik w zasadzie jest nagrywany dla pana Mariana. Pan Marian będzie wiedział, o co chodzi, ale przy okazji postanowiłem kilka innych młodych gołąbków pokazać. I tak może zaczniemy od berlinków, bo berlinki były, zainteresowanie było, jeśli chodzi o pana Mariana tutaj, odnośnie młodych berlinów. I tak, one wyglądają w ten sposób. To jest pierwszy gołąbek, najstarszy. Później jeszcze zaprezentuję je w klatce, jak one wyglądają. Pokażę mniej więcej upierzenie, ale to jest młody gołąb. Ogon ma na razie cały czarny. I tak jak z panem Marianem rozmawiałem, nie bawię się w wyrywanie ogona, one same mają spierzyć według mnie i powinny mieć białe. I po jednej parce mam gołębie sprawdzone, wychodzą na białych ogonach. Po dwóch parach to są nowo sparzone, skojarzone gołąbki. I zaraz pokażę też młode kolejne. Powiem tak. Jak ktoś mnie będzie później pytał, to ten pierwszy jest na różowej rewce. I to jest bardzo ważne i wtedy już będzie wiadomo 301 numerek gołąbka. I teraz tak, pokażę gołąbki od drugiej pary. To są dwa młode. To są jednogniazdki. I one wyglądają tak. I po tej parze, o w ten sposób. Tak wyglądają u nich ogony. I po tej parze na pewno są na białych ogonach na 100%. To są na zielonych. Tak jak wspominałem, to jest trzecia parka. Gołąbek też jest taką lętką, jeśli można to nazwać lętką. Ale też już wiemy, że na pewno będzie na białym ogonku. Tu już widać, zaczyna delikatnie pierzeć, ma ciemniejsze piórka. O, i tak on wygląda. Ale ciekawostką jest gołąbek, za którego nie zagwarantuję, z tego samego gniazda. I to jest po świeżej parze, bo po młodej samiczce i po dokupionym samczyku. Gołąbek wygląda tak. Tu podbrzusze ma ciemne. Tu na pewno się jeszcze on przebarwi, ale jest prawie całej czarnej barwy. Bardzo mi się podoba. I chyba go zostawię sobie, ze względu na to, żeby sprawdzić, jaki wyjdzie z niego później Potencjał, bo jest bardzo ciemny, jak na te gołąbki. Nie mogły mieć możliwości z żadnymi innymi gołębiami sparzone, bo ta para była zupełnie oddzielnie z translami. To są białe gołębie, bo mam porozdzielane wszystkie pary. Więc trochę się zdziwiłem. Na takiej miłej małej główce wyszedł malutki gołąbek, ale na ciemnym ogonku i się zastanawiam, czy się przebarwi właśnie na biało, czy zostanie mu ciemny ogon. Ale to zobaczymy w przyszłości. Dobra, to by było wszystko na temat tych gołąbków. Wszystkich rollerów nie łapałem, więc pokażę tylko jednego. Rollery moje wyglądają. O, coś mu się przykleiło. W ten sposób. Na razie mam ich 3 i 2 się dzisiaj wykluły. I tak wyglądają moje rollerki, więc długo nie będę ten. Tam też pan zamówił u mnie akurat rollery młode, więc pewnie obejrzy filmik i będzie wiedział, że już takowe gołąbki są. Teraz przejdziemy do czaposzy. I tak, jedna para, samica do tej pory nie zniosła jajek, więc nic nie mogę na ten temat powiedzieć. Po drugiej parze mam jednego młodego i on ma 2, 4, 6, 8 na 2, 4, 6. 8 na 6 jest na zielonej obrączce 207 numerek. Wszystkie są z 2021. O, to jest jeden gołąbek. Akurat drugi zmarzł. Zima jest, więc widać. O, tu gołąbki, jak widać, pierzeją. Ale ten chyba nie pierzeje. Tutaj jastrząbek mi trochę, a one już latają. Jastrząb trochę ich przegania, więc być może drasną. Ale tu jest następny młody od następnej pary i one są na zielonych obrączkach. Zielone obrączki to jest moja stara para. Więc tamten jest spokrewniony z nimi. I ta druga para, stara para, teraz spuściła młode na 2, 4, 6 na 2, 4, 5, 1 gołąbek. A drugi jest 2, 4, 5 na 2, 4, 6, 7, prawie no 8, bo ten drugie to takie nie do końca pewne, czy ono będzie ciemne, czy będzie jasne. Ale jest, tak to wygląda. I kolejne trzy gołębie są po jednej parze z tego roku i młody samiec, znaczy przepraszam, z 2020 jest samczyk mój, a samiczka jest kupiona na Warszawie i tu jest 2, 4, 6, 7, 8, 9.
Na 2, 4, 6, 7. Nierówno, ale nie przeszkadza mi to w niczym. I drugi gołąbek to jest gniaździak z jednej. Chodź, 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 chodź. O. I te gołąbki już one zaczynają przechodzić w pierzenie takie delikatne. Tak jak widać, już tu piórka im się przebarwiają na zielono ładnie. To już są gołąbki starsze. I ten ma też 3, 6, 7, 8, 9 aż na 2, 4, 6, 7. I takie nie do końca może być na 8. To jest para, ale to jest trochę dziwne, bo to też są u transli siedzą. I tu wyszedł młody, który ma 2 na 3. I to jest ich młodszy brat. Albo siostra, no bo nie wiem jeszcze co to jest, ale wydaje mi się, że samczyk. I to jest gołąbek najmłodszy, jeśli chodzi o te moje czaposze. Więc tak to wygląda. Tu są czaposze. I teraz tak. Tu jest czarny typler młody z zimy. Wszystkich gołąbków nie będę pokazywał, ale jest typlerek. Czarnych typleri mam tylko parkę. Takie tam do ganiania. Nic specjalnego. Młody Budapeszt, pokażę jednego. Ale tak, jeśli chodzi o czaposze, jest ich 6. Jeśli chodzi o... O, tu lotka na razie takie. Rudy wyszedł, drugi w parze jest żółty. Jeśli chodzi o Budapeszty, to 5 Budapesztów jest, 4, przepraszam, żółte i 5 zwykłych, 2 kolczate. Jeśli chodzi o wajszwance, których nie mam, bo są jeszcze za małe, to są dwie pary, czyli 4 sztuki, 6 transli, 2 są sprzedane. Do tego 11 murzynów i 5 berlinków. I na razie młode z zimy to jest wszystko. Pozdrawiam serdecznie. By nie było dla niedowiarków i dla hejterów, że te gołąbki są tylko w klatkach pokazywane i że nie latają. Latają wszystkie. O, luz. O, ten ciemny maluszek. O, a już nowa flota. A!
O, takie srywaczki latają. Luzem sobie. O, nie gaś jeszcze? Czekaj. O, nie wszystkie młode jeszcze chcą latać, bo są młodsze i starsze. I teraz się najgorzej robi. Ale tak jak widać, tak jak wcześniej wspominałem, po zimie gołębie też umieją latać. A wypuszczone są trzeci dzień w zasadzie. I jakoś się nie boją. Co prawda w locie niektóre młode nie latają, tak jak widać tam Budapeszt odcina. Ale do jesieni jeszcze się nauczy. Młode murzyny też jeszcze odpadają, odskakują. Młode rollery. Bo nie wszystkie pokazałem. Część lata już się grucha chce się parzyć. O. I tak to wygląda. Pozdrawiam.